A jak.
A przecież my dosłownie straciliśmy wszystko.
B jak.
Burza promieniowania!
C jak.
Co za brednie. Tak bardzo kochasz tę głupią grę, że traktujesz ją jak żywą istotę, ziemianinie.
D jak.
Dlatego poprzysięgliśmy zemstę za zbrodnie przeciwko nam!
E jak.
Ewoluował?
F jak.
Falam Orbius.
G jak.
Galaktycznego turnieju Grand Celesty.
H jak.
<laughs> Ich światło!
I jak.
I nawet poczułem jego ciepło!
J jak.
Jedynie dla waszej planety, a ta mnie nie obchodzi.
K jak.
Kombinujecie? A to i tak nie ma znaczenia! Żaden z waszych totemów nie jest wystarczająco silny, by zmierzyć się z moją bestią nad bestiami!
L jak.
Lud Falam Orbius.
M jak.
Mecz z takimi amatorami jak wy to kpina.
N jak.
Nikt się nią nie przejmuje.
O jak.
Obiecałem? <laughs>
P jak.
Pajaców na boisku.
R jak.
Rozumiesz? Niestety możliwość odrzucenia naszej propozycji udziału w turnieju po prostu nie wchodzi w grę.
S jak.
Stłamsić prawdziwym mrokiem!
T jak.
Tak właśnie flota XR gra w futbol.
U jak.
Unicestwić!
W jak.
Wynocha, Sfalam Orbius, wypozerzy.
Z jak.
Zrozumiałeś to w końcu?